Dzień dobry, nazywam się Maciej Kraszewski i wytłumaczę, co mnie łączy z DF Studio New York City na Staten Island. Otóż łączy nas to, że dbamy o najlepsze możliwe samopoczucie. Ja jako scenarzysta i autor książek, oni jako najlepsi specjaliści od wykończenia domów, wnętrz, bo w ich sklepie na Staten Island znajdziesz wszystko, co potrzebne do wykończenia domu. Od dachu, okien, okien dachowych, bram garażowych, po panele ścienne, wylewki samopoziomujące, płytki porcelanowe, dosłownie wszystko. I to wszystko możecie zobaczyć na stronie internetowej, uwaga, www.dfstudionyc.com. No i dzwońcie, bo tam są bardzo oświeceni ludzie. 34 78 01 28 55. Ściskam wszystkich gorąco. Maciej Kraszewski.